Oddają krew i tym samym ratują ludzkie życie. Honorowi krwiodawcy z gminy Ozimek wzięli udział w sportowych zawodach strzeleckich.
Idea to jest szerzenie krwiodawstwa. Szerzenie krwiodawstwa i tej integracja, bo y, y, kluby są rozrzucone po całym województwie. Tutaj akurat nie są zawody regionalne, ale jest możliwość integracji, spotkania się tutaj.
Na tym polegają właśnie te nasze spotkania, że spotykamy dzisiaj, ma być y, chyba osiem albo dziewięć klubów, także ludzi będzie razy cztery, nie, bo to są drużyny, plus rodziny widzę też przyjechały, więc tych ludzi trochę będzie, poznają się, przypominają sobie, bo spotykają się kilka razy w roku, nie, bo na tych spotkaniach jest i cały czas to są rozmowy, jak, jak, jak działać, żeby utrzymać klub przede wszystkim.
Dzięki takim wydarzeniom honorowi krwiodawcy mogą się lepiej poznać. Impreza jest także podziękowaniem za ich aktywny udział w honorowym krwiodawstwie oraz zachętą do dalszego oddawania krwi.
Po prostu krwi nie można wyprodukować. To jest... Przy każdej operacji ta krew jest potrzebna. Przy każdym zabiegu, cokolwiek się dzieje, no nie, nie jest możliwe wyprodukowanie sztucznej krwi.
Młodzież jest trochę trudna do zdobywania, ale przybywa. Przybywa w każdym klubie, zawsze co roku coś tam jest nabytku nowego jest, także przybywa. Między innymi przez takie właśnie organizowanie takich imprez jak dzisiaj jest, jest ich w rejonie zawsze kilka, bo są wędkarskie zawody, tam różne, potem jeszcze jest, są kręgle. I ty, ci ludzie to widzą, ci młodzi przychodzą, z rodzinami przyjeżdżają, z ojcami przyjeżdżają, jak to się mówi, i zapisują się do klubów.
Strzelnica w Ozimku jest doskonałym miejscem do doskonalenia umiejętności strzeleckich.
Jest to strzelnica położona trzysta metrów od zwartej zabudowy, ale nie mamy jakichś poważnych skarg mieszkańców. Po prostu mieszkańcy tutaj są oswojeni, że od kilkudziesięciu lat tutaj się strzela. Strzela się tutaj bezpiecznie. Nie mieliśmy tu jeszcze jakichś żadnych poważnych ekscesów i oby, oby tak było dalej.
Możliwości są nieograniczone, bo to jest uzależnione od naszych gospodarzy, a tutaj gmina nas bardzo wspiera, tak samo jak i lasy państwowe, stąd nie mamy tutaj ograniczeń, jeżeli chodzi o aktywność.
Honorowi dawcy krwi ratują zdrowie i życie drugiego człowieka. Członkostwo w klubie daje wiele korzyści, jak widać nie tylko dla osób, którym przekazywana jest krew, ale także dawcom.